Halo, halo, czy mnie słychać? Nie wiem, czy mnie słychać, czy nie, bo przez chwilkę, mm, przez chwilkę e, chyba miałem jakiś problem, ale teraz widzę, że już jest, już jest ok. Wróciliśmy. Teraz tak, ok. Dobra, no to wracamy. Jeżeli e, pamiętajcie, że zawsze są te transmisje właśnie w tego typu sytuacjach awaryjnych, one się bardzo rzadko zdarzają, ale niekiedy nie wiadomo dlaczego się zdarzają. Zawsze mamy transmisje w kilku miejscach. Dwie transmisje są na Facebooku, dwie na YouTubie. Także jeżeli YouTube pada, a w tym momencie widzę, że chyba transmisja nam została zatrzymana, to szybciutko się przelogowujcie zawsze na Facebooka, na fanpage'a Fibonacci Team albo na grupę Forexowa Emerytura i tam te transmisje są równolegle. Także pamiętajcie, że w tego typu sytuacjach wystarczy się przełączyć, nie ma co panikować, po prostu nadajemy równolegle na różnych kanałach. Także mam nadzieję, że tutaj właśnie to zrobiliście. Zawsze na Facebooku też jesteśmy. Lecimy dalej. Co dalej ze złotem? czterogodzinowy interwał, tutaj osiem osiem sześć do zaksięgowania. Sam poziom do wyjęcia tysiąc sześćset siedemdziesiąt trzy. E, punkt D układu harmonicznego, układ oczywiście nietoperza, typowy bat pattern. No i tutaj delikatne wzmocnienie w postaci, zobaczcie, zewnętrznego sto sześćdziesiąt jeden Fibo. Bardzo ładny setup. Mm, jeszcze kilka dni temu tego nie widziałem, bo nie widziałem tego ruchu korekcyjnego. W tym momencie on jest, ja go pomierzyłem w całości, sto sześćdziesiąt jeden i osiem stoi tutaj, tysiąc sześćset siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt trzy. Bardzo ładny klaser, zobaczcie, dwa poziomy na siebie się nakładają, także to też jest taka okazja dla mnie. Co ciekawe, tutaj widzę, że po wolumenie skumulowanym, że ruch zaczyna nam dosyć mocno też wyhamowywać, troszeczkę rynek się zaczyna wypłaszczać, zobaczcie, mamy wolumen skumulowany podażowy mniejszy, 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 prawda? Za każdym razem te słupki i te wartości są po prostu coraz to na niższych jakby notowaniach, prawda? I to jest też fajna informacja, że tutaj ten ruch, który pewnie nastąpi do góry, będzie jedynie chwilowy, będzie, jak ja to mówię, sztuczny, może być markowanie ceny i szybkie dojście, zaksięgowanie Fibo i duża reakcja. Także proszę mieć to też na uwadze. Co się dzieje dalej z DAX-em? No DAX, powiem Wam szczerze, jakoś nie daje dużo okazji. E, dzisiaj też tak średnio tutaj, no ta strefa niestety jest dosyć duża, ja bym bardziej ją zaznaczył tutaj jako dwa razy mierzenie F S sto. Proszę zobaczyć, jaki klaster. E, też mamy jeden do jeden. Nie, no może być jakiś rodzaj korekty, aczkolwiek podejrzewam, że dzisiaj gdzieś tam sobie pójdziemy bokiem na DAXie. Aczkolwiek strefa na poniedziałek, czy poziom na poniedziałek dziewięć trzysta, dziewięć trzysta zero dziewięć dokładnie. E, no i ten możliwy motyw jeden do jeden. Mimo wszystko tutaj zewnętrznym oporem wydaje mi się troszkę ważniejszym, jak to wsparcie jest cały czas F S sto sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli wydłużenie Fibonacciego, bardzo, bardzo ważne. Bardzo, bardzo ważny opór. Także o tym też pamiętamy. dziesięć siedemdziesiąt siedem. Co się dzieje na S and P? No, na S and P spodziewałem się jakiegoś wypełnienia wyjścia dołem. Tu wybijamy, zobaczcie, takie schody cenowe tworzymy. Także tutaj mnie troszeczkę, muszę przyznać, S and P zaskakuje. Zobaczmy na czterogodzinowym, jak to wygląda. Tutaj mam z kolei jeden inny poziom, równie ciekawy, żeby nie powiedzieć, że nawet ciekawszy. Już Wam go mm, pokażę, tylko szybko sobie to do, do, dopracuję wszystko. Ok, co robimy? Na pewno będzie zewnętrzne mierzenie tutaj tej lokalnej korekty. Na pewno będzie ruch spadkowy od szczytu do dołka. Ok, no i w sumie to chciałem Wam pokazać. Co prawda myślałem, że to sto sześćdziesiąt jeden będzie troszeczkę wyżej, no ale nie, niestety nie jest. Nie zawsze jest tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Mamy sto sześćdziesiąt jeden, mamy sześćdziesiąt jeden ruchu spadkowego. Proszę zobaczyć, mamy odbicie, no i tutaj bardzo ładne założenia strategii F T S, typowy klaster FIBO, dwa sześćset czterdzieści sześć, dwa sześćset piętnaście, dwa sześćset dwadzieścia. No ten klaster taki nie za specjalny, prawda, niezbyt precyzyjny. Aczkolwiek jest, aczkolwiek tutaj jest. Także też o tym pamiętamy, że ta strefa między poziomami Fibonacciego, ten motyw F T S, no na S and P może być. Także myślę, że ta ściana nie będzie taka łatwa do wyjścia górą. Dobrze, co robimy dalej? Zobaczmy z polskim złotym. Ja tylko sprawdzę na YouTubie, czy faktycznie to wszystko nam padło, czy może gdzieś tam nadajemy, bo czasem jest tak, że to się samo dźwiga. O, widzę, że jesteśmy. Widzę, że, że się YouTube jakby sam wznowił. Okej, no to dobrze. To bardzo dobrze, że jesteśmy. Polski złoty, tak? Dobrze, była, były prośby odnośnie P L N-a, zobaczmy. Na U S D P L N-ie mamy wydłużenie Fibonacciego, mamy F S sto sześćdziesiąt jeden i osiem, mamy poziom cztery zero osiem. Punkt D, bardzo ładne, fala C D wydłużona o sześćdziesiąt jeden względem fali A B, czyli nasze mierzenie F S sto sześćdziesiąt jeden. No ostatnio tyle razy o nim mówiłem, że mam nadzieję, że każdy już je opanował i wie dokładnie, dlaczego ono jest takie ważne. No, odpowiadając na to pytanie, cena się tam po prostu odbija, tak? Rynek reaguje, widzi tego typu poziomy na U S D P L N, gdzieś tam wskoczyło zlecenie oczekujące, typu buy limit, także cały czas tutaj gram konsekwentnie już od trzech dane. Słuchajcie, chyba poprowadzić tę transmisję dzisiaj, co? E, chyba nie jest nam dane poprowadzić tę transmisję. No nic, walczymy dalej. Zobaczymy, ile osób konsekwencji, konsekwencji, w konsekwencji za, zostanie tutaj z nami. Ach, co tutaj takiego dzisiaj mamy? Momencik. E, ja tu próbuję opanować sytuację. Nie wiem, mam nadzieję, że mi się uda i mam nadzieję, że widzicie to, co mówię.
Jakiś chochlik dzisiaj. Mam nadzieję, że nie żaden atak hakerski. cztery zero osiem, cztery zero dziewięć. Tutaj ten poziom cały czas walczymy z nim. G B P P L N, o właśnie o tym chciałem powiedzieć. Tutaj widzimy dosyć ładne podbicie pod pięć dwanaście, pięć trzynaście. Zobaczcie, bardzo ładny klaster Fibo. dwa razy sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Typowe, charakterystyczne mierzenie dwa razy P O C, czyli mierzymy ostatnią korektę i jedną, i drugą. Obie są tak samo ważne, więc obie mierzymy. Tu mamy pierwszy pomiar. Tu mamy pomiar numer dwa. No i widzimy, że z tych pomiarów tutaj wniosek końcowy jest taki, że wypada zewnętrzne mierzenie wyżej, prawda? To jest to dwa razy sto sześćdziesiąt jeden, pięć dwanaście, pięć trzynaście na funcie. Miałem dużo pytań, dokąd trzymam. No właśnie to są te targety. No właśnie to są, moi drodzy, te targety. Myślę, że te poziomy są bardzo realne i funt faktycznie wy-, wybije górę, prawda? Tutaj ten ostatni szczyt był na pięć zero sześć, ale tak jak mówię, poziomy Fibonacciego pokazują, że jeszcze tego miejsca na wzrosty mamy, także konsekwentnie trzymamy w rejony mierzeń Fibonacciego. E, funt już był, euro był, e, nie, euro nie było. Na euro złotym również bardzo ciekawy poziom, projekcja Fibonacciego F S sto, cztery czterdzieści dziewięć, cztery pięćdziesiąt. Bardzo ładny, precyzyjny poziom. E, mamy typowy motyw z ko-, z korekty pędzącej. E, tutaj podstawowa znajomość teorii fal Elliotta oczywiście przychodzi nam z pomocą. Przydaje się, ja ją zaznaczam w tym momencie. Mamy A B, B C i proszę zobaczyć punkt D na projekcji F S sto. Dokładnie okolice cztery pięćdziesiąt cztery, czterdzieści dziewięć. Także tutaj też bardzo fajny poziom na pewno do zaznaczenia. E, polski złoty był, indeksy były, złoto, ropa również. Mm, zobaczmy, co się dzieje na Bitcoinie. Oczywiście Bitcoin w kręgu naszych zainteresowań, moich zainteresowań również jest. Ja czekam cały czas na, mm, poziom pięć i pół tysiąca. Jestem bardzo ciekawy, co rynek tutaj zrobi. Mm, jak widzicie, mamy pięćdziesiątkę poniżej. Oczywiście też to trzeba zaznaczyć. Jest sześćdziesiąt jeden i osiem, zobaczcie. pięć tysięcy sto. Mm, tutaj mamy jeszcze mierzenie w sto, czyli, e, A B równa się C D. Też może szybciutko zaznaczę. Czyli mamy punkt A, punkt B, punkt C i punkt D, zobaczcie, na F S sto, prawda? Taki motyw jeden do jeden. Jak najbardziej ma sens. No i sześćdziesiąt jeden oczywiście też bardzo ważny, pięć tysięcy sto, e, z małym haczykiem. Także tutaj dosyć ważne dwa wsparcia na Bitcoinie. E, dobrze, co robimy, moi drodzy, dalej? Mm, już tutaj mnie upewniacie, że dobrze widać i dobrze słychać. O, dużo osób widzę na Face'a się przeniosło. No dobrze, że jednak mamy ten zapas, nie? W postaci Facebooka. Jak nie YouTube, to Facebook, jak nie Facebook, to YouTube. Nadajemy, przypominam, na czterech różnych kanałach. Dobrze, Bitcoin był. Sprawdzę jeszcze po tablicy, co byłoby warte tutaj naszej uwagi.
Na pewno gaz ziemny, na pewno ten motyw, na który czekam trzeci dzień, myślę, że trzeci albo nawet czwarty dzień. Tutaj głowa z ramionami odwrócona, oczywiście prawa strzałka ta ostatnia mnie interesuje i w momencie jak cena spadnie, zaksięguję jeden pięćdziesiąt sześć, jeden pięćdziesiąt siedem, czyli okolice tej zielonej strefy. Myślę poważnie o tym, żeby kupić z bardzo ciasnym stopem poniżej dołka, także bardzo duża szansa jest na to, że jakaś ta reakcja będzie. Czekam na to, aż rynek wypełni ten motyw. Dodatkowym potwierdzeniem możliwy układ jeden do jeden. W tym momencie zaznaczę, jakby to mogło wyglądać. Bardzo by mi to pomogło, jeżeli ten zygzak faktycznie by się pojawił i ten punkt D wypadł właśnie w rejonie tej zielonej strefy, czyli jeden pięćdziesiąt sześć, jeden pięćdziesiąt siedem. No, dodatkowe potwierdzenie w postaci teorii fal Elliotta połączone z symetrią ramion i jeszcze z układem jeden do jeden. No, taka wisienka na torcie. Zobaczymy, ale jeden z moich pomysłów na nadgaz. Oczywiście niekoniecznie na dzisiaj, ale na przyszły tydzień, na poniedziałek jak najbardziej ten setup będzie aktualny. Jeżeli chodzi o cukier, dużo osób mnie też pytało. No mamy zieloną strefę, faktycznie reakcja jest, aczkolwiek troszkę mnie zastanawia to, i znaczy ja nie mam długich pozycji, tak? Natomiast zastanawia mnie ułożenie na tym wzroście. Zobaczcie, typowa korekta, typowe trzy fale A, B, B, C i C D, typowy zygzak i naprawdę duża szansa, że jeszcze jeden impuls spadkowy zobaczymy. Także w tym momencie z długimi pozycjami po prostu bym się troszeczkę wstrzymał. Ok, zobaczmy co jeszcze. Kajetan napisał, że już dniówkę zrobił, więc wybaczam. No właśnie, ja jeszcze dniówki nie zrobiłem, co prawda, także, bo dzisiaj troszeczkę późno się zebrałem, powiem wam szczerze, dopiero zasiadam, także mam nadzieję, że sesja amerykańska będzie dla mnie równie łaskawa jak dla was sesja europejska. Zobaczymy. Ok, co tutaj dalej robimy? Na akcjach z WIG u dwadzieścia, z M WIG u czterdzieści w sumie nic się wiele, niewiele się zmieniło, także nie będę tego analizował. Na eurodolarze oczywiście, no musimy spojrzeć. Tak jest, tutaj mamy taki dosyć, dosyć ważny e, motyw, czy wydłużenie Fibonacciego. Tutaj mamy od X do A. E, mamy sześćdziesiąt jeden, mamy jeden jedenaście sześćdziesiąt pięć, jeden jedenaście pięćdziesiąt. Proszę zobaczyć, bardzo ważny klaster, sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden wydłużenie Fibonacciego i ja na te poziomy, moi drodzy, czekam. Dopiero e, będę atakował jeden jedenaście sześćdziesiąt. Także jeżeli nie dzisiaj, to tak jak mówię, też poniedziałek i początkowe godziny sesji europejskiej, porannej, ale już po weekendzie. Także tutaj ten poziom i wydłużenie Fibonacciego, jak wiecie, bardzo dobrze działa, bardzo je lubię. Także chciałbym coś, co nieco, co nieco z tego wyjąć. Okej. Um, Ja sprawdzam na transmisję, co tutaj jeszcze prosicie o to, żebyśmy zrobili. Kanadyjczyk, zobaczmy, co tam na Kanadzie. No, na Kanadzie, słuchajcie, coś się zaczyna pojawiać na czterogodzinowym, coś, co bardzo lubimy i coś, co działa. Także tutaj jeden do jeden oczywiście ma sens, pewnie to macie na myśli. Tak jest, ja też to zaznaczę od strony takiej eliotowskiej, żeby to opisać ładnie, precyzyjnie. Mamy A B, zobaczcie, B C i punkt D, zaksięgowany na FIBO, wygląda to bardzo dobrze. Myślę, że jest zakończenie korekty i przed nami kolejny impuls wzrostowy. No, precyzja jest dosyć, dosyć wyraźna, układ trójfalowy no, rzuca się od razu w oczy, także tutaj nie ma co kombinować. Według mnie jest to po prostu korekta przed dalszym ruchem wzrostowym. No dobrze, myślę, że tyle dzisiaj. Nie widzę więcej, nie, więcej komentarzy z waszej strony. Wydaje mi się, że wszystko udało nam się dzisiaj tak w miarę szybko omówić, także ja wracam na rynek, bo chciałbym dzisiaj jeszcze co nieco pograć, żeby fajnie zakończyć ten tydzień. Jestem z wami na czacie, oczywiście z chęcią, z chęcią z wami pogadam, także zapraszam na nasz kanał telegramowy. W tym momencie na czacie wam wysyłam zaproszenie, to jest nasz jedyny oficjalny kanał Fibonacci Team na Telegramie, także serdecznie zapraszam, tam się słyszymy. No i już e, myślę, że możemy pomalutku wracać na rynek i szukać okazji, co nieco rozegrać. Także miłego weekendu wam życzę, powodzenia, oczywiście odpocznijcie. No i słyszymy się w poniedziałek w samo południe. Trzymajcie się.